Zdrówko w porządku, pozdrawiam.
Jak samopoczucie bez prezesa?
Super. No okej.
Dajecie radę?
Trochę nudno, ale.
Moi drodzy, śniadanie moje oraz moje. Smacznego. Uwaga, teraz hit. Tam jest jedna wieża Eiffla, a tu jest druga wieża Eiffla. Gondola, można sobie zrobić foto. Jedziecie sobie 20 minut od centrum Phnom Penh. Inny świat. Robicie sobie foteczki, jakbyście byli w zupełnie innym kraju. Siemano, witam serdecznie. Dobrze jest, dobrze zacząć dzionek w miejscowości Phnom Penh. Tak więc siłownia będzie grana, ale już nie będę nic nagrywał. Po prostu chciałem się pochwalić, że <laughs> jestem w formie. Pomału wracam. Lecimy. Z czystym sumieniem muszę wam powiedzieć, że dawno się tak nie sponiewierałem, że jestem cały mokrutki, ale pięknie. Pomału, małymi kroczkami po formę, jaka była na początku tego wyjazdu. Siemano, jeszcze raz witam serdecznie, moi drodzy. Idę odebrać pranie, które zostawiłem wczoraj tutaj w Phnom Penh. Przyjechałem tutaj tylko i wyłącznie na 2 dni, żeby zregenerować się po można powiedzieć jeździe z Ratanakiri. Tak więc zapraszam. Coś pięknego, jak ładnie pachną ulice Phnom Penh. Nie spodziewałbym się, ale tutaj jedzenie, które jest przygotowywane na każdym kroku, naprawdę robi robotę, bo wychodząc z hotelu czuć taki, wiecie, fajny podmuch tego jedzonka, które tu jest na, mówię, na każdym rogu knajpy, restauracje, kawiarenki. Idziemy po pranie. Tutaj jest pani, która robiła wczoraj moje pranko. A se paznokcie obcina. Hello. O, tak to wygląda. Pani karteczkę. Nie wiem, ile będzie kosztowało. Pani właśnie powiedziała mi, żebym był ostrożny z moim telefonem. To już któryś raz rzędu takie informacje tutaj ludzie mi przekazują, aby być po prostu ostrożnym, więc również ja przekazuję wam z automatu, żebyście też byli jakby świadomi tego, że coś tam się może wydarzyć. Pranko zrobione, z tego co widziałem, to niestety mój worek, który był biały, później był żółty po Ratanakiri, nie został do końca odprany, że tak powiem, jak trzeba. No i idziemy teraz na śniadanie.
Tutaj po prawej stronie macie dwóch mnichów z parasolkami, którzy chodzą z reguły codziennie rano od mieszkania lub od biznesu do biznesu i zbierają sobie datki. Nie ma ich nie wiadomo ile, w sensie chodzą, wiadomo, zobaczcie, pani tu właśnie daje pieniądze. Chodzą tu po dwie osoby, a w miejscowości, jak byłem chyba Luang Prabang, a pani zobaczcie, się modli przy okazji. Dziękuję za pewnie jakąś modlitwę dla niej. Taka ciekawostka, w miejscowości Luang Prabang w Laosie chodzili taką dużą, dużą grupą właśnie mnisi i zbierali datki codziennie przed wschodem słońca. Hej, jestem Piotrek, jestem pierwsza z Azji. Naprawdę niesamowite przeżycie, ale zawsze ciekawiło mnie, dlaczego Azjaci mają takie krótkie węże do tego prysznica. Nie wiem, ale jest naprawdę bardzo użyteczne. Kurczę, fajnie mają w tej Azji. Polecam. Chciałem wam coś pokazać. To jest torba pełna pieniędzy, słuchajcie, to są kambodżańskie riele. Zgadnijcie, ile tu jest siana. I teraz powiem wam, że próbowałem się tego doliczyć i zatrzymało się jakoś na 7 złotych. Zaczęły boleć mnie ręce, ale pokażę wam, jak to wygląda na ziemi. Chętnie bym teraz powiedział, że jestem milionerem. Patrzcie na to. Mogę powiedzieć, że normalnie śpię na forsie. Mogę sobie z tego zrobić nawet, zobaczcie, poduszkę. O, całkiem bym powiedział, że przyzwoita ta poduszka. Wybrałem się do miejsca, w którym byłem wczoraj. Byłem przekonany, że to się nazywa Deja Cafe, ale to nie jest Deja Cafe, to się nazywa Rama Steakhouse. Przygotowują takie porcje i śniadaniowe, i lunchowe, wszystko jest to samo. Tutaj macie ryż, do tego frytki, do tego mięsko, to jest gościu, montuje. Dwa albo trzy różne sosy. Wygląda smacznie, świeżo, bo cały czas przy was wszystko robią. Tak więc zamówiłem sobie dwie porcje, bo jestem bardzo głodny. Moi drodzy, śniadanie moje oraz moje. Smacznego. Pojadłem, to jest taki pan, który jest ogarniaczem skuterów, można powiedzieć. Takim parkingowym, jak przyjeżdżacie, to on wam odstawia skuter, żeby stał ładnie w rządku. I jak wyjeżdżacie, to wam też ten skuter wyciąga i stawia na nóżkę i tam płacicie mu tam, nie wiem, 50 groszy, złotówkę, zależy jaki macie kaprys, cyk, żebyście się tam nie siłowali, on tutaj ogarnia, zatrzymuje ruch dla was. Bardzo fajna sprawa. Dzisiaj ruski market po raz pierwszy w sumie wewnątrz wam pokazuję, ponieważ Wcześniej, jak przychodziłem, to ciągle było zamknięte. Klasyka Azji, czyli po prostu jest wszystko od rzeczy podrobionych po jakieś tam pseudo-oryginalne, bym powiedział. W sumie chyba troszkę jest podrobione. No, przechadzamy się troszkę. No niby srebro, ale jak pytałem ostatnio o złoto, powiedzieli mi, że to nie jest oryginalne. Ciuszki. Wszystko w bardzo przystępnych cenach. Pytanie ważne. Ile dni potrzebujecie, aby zwiedzić tutaj stolicę? Myślę, że około 2-3 pełnych dni wam wystarczy. Co warto zwiedzić? Warto zwiedzić Muzeum S21, które odwiedzałem kilka odcinków wcześniej. Warto odwiedzić market tutaj za dnia i wieczorem, żeby zobaczyć, co słychać. Dodatkowo ulica 172, taka barowa, gdzie mieszkałem na samym początku, oraz podobno ulica 176, nie byłem, taka bardziej już z dziewczynami, jak sobie po tej są, wiecie, popić sobie drinki i pooglądać jakieś ciekawe show, to podobno tam. Nie byłem, ale może uda się przejechać. A no i dodatkowo Pałac Królewski, który jest na chwilę obecną zamknięty. Podobno ma być dopiero otwarty za miesiąc lub dwa. Muzeum te przy pałacu. No i tak jak mówię, zaplanujecie sobie wszystko ładnie, to w te dwa pełne dni uda wam się zobaczyć większość atrakcji w stolicy. Ja tak jak mówiłem w poprzednim vlogu, przyjechałem tutaj tylko i wyłącznie, aby odpocząć pomiędzy jednym autobusem a autobusem drugim. Stwierdziłem, że jednak potrzebuję butów, ponieważ te moje się ubrudziły, już nie są w stanie służyć mi dalej, więc będę szukał czegoś, może coś takiego, ale żeby nie były, wiecie, zbyt ciężkie i zbyt ciepłe, no bo tu jednak jest dostatecznie ciepło, ale też nie chciałbym takich, wiecie, tak nie lubię takich butów, więc idę na poszukiwania, na łowy. Szybka przerwa na kokosa. How much?
$1.
$1. $1, 4 złote. Całkiem chyba uczciwa cena. Świeżutki. I idę do chaty ogarniać ważne rzeczy. Pamiętajcie, aby się odpowiednio nawadniać. Jak jesteście W podróży, nawet nie w sumie w podróży, ale codziennie, tym bardziej taką temperaturę. Wczoraj przyjechałem do Phnom Penh, ale niestety już jutro muszę uciekać. Tak więc tutaj czas tak tylko i wyłącznie przesiadkowo na chwilę obecną. Wcześniej byłem 3 dni, wystarczyło mi chyba, muszę wam powiedzieć, dostatecznie, aby zobaczyć większość atrakcji, które oferuje to miasto, ale oczywiście będziemy zwiedzać tą Kambodżę tyle, ile się da. Zobaczę, jak tu gościu transportuje rzeczy. Wszystko tu wam przetransportuję jak trzeba. Udało się dzisiaj załatwić sporo rzeczy, pomimo że siedziałem trochę w chacie. Powiem wam tutaj, któryś raz z rzędu jest tak już, że temperaturowo Phnom Penh po prostu zmiata i dobrze jest sobie tak organizować czas, żeby zwiedzać najpierw sobie z samego rana, czyli tam do godziny maksymalnie 11, 12 sobie coś robić. Później ta godzina 13, 14, 15 dobrze jest przesiedzieć sobie w chacie, w hotelu, gdziekolwiek, w jakimś barze, bo mówię, jest tak po prostu, że jak chodzicie, to no nie wiem, 2 dni można tak maksymalnie się poszwędać po mieście, bo później jest naprawdę taka gorączka i ciężko jest ogarnąć. Zadzwoniłem wszędzie, pozamawiałem rzeczy na jutro, a jeszcze jedna rzecz, dostałem od bardzo sympatycznego pana z Polski książkę Banany i cytrusy, czyli Leć do Afryki. Jeszcze nie czytałem, więc nie będę mówił, co jest w środku, no bo nie wiem. Ale wygląda ok. Ma 200 stron, zdjęcia, jakieś przemyślenia na temat Afryki. Zobaczymy, dam znać, jak poczytam. A teraz zbieram się, idę do pobliskiego lokalu. Moi drodzy, tuk-tuk podjechał, jedziemy na stare śmieci na Borej. Zapraszam. No i docieramy na Borej. Zastanawiam się, czy tęskniliście. Adama już nie ma, tak więc to nie ten sam Borej, co wcześniej, ale oczywiście jest Krzychu. Odwiedzimy go, zapytamy, jak tam wszystko idzie, co słychać. Przejdziemy się oczywiście po dzielnicy klasycznej restauracji, już pomału się chyba przygotowują na przyjęcie gości. Po zmroku pewnie tutaj będzie tych ludzi coraz więcej. Zaraz zobaczymy, co w starej pizzerii Pola. Poszedłem jeszcze raz zobaczyć na stary dobry Borej. Zobaczcie, steakhouse wyglądający jak Jakaś europejska kamieniczka. Tutaj kolejny z tyłu pokazywałem wam na innych odcinkach, ale pewnie nie wszyscy widzieli. Zobaczcie. Wieża Eiffla wybudowana na jednym z Borei w Phnom Penh. Z tyłu budują takie centrum handlowe chyba z salą konferencyjną. Bardzo spoko to wygląda, naprawdę nowocześnie, europejsko. A ja idę do Krzycha zamawiać pizzę. Uwaga, teraz hit. Tam jest jedna wieża Eiffla, a tu jest druga wieża Eiffla. Gondola, można sobie zrobić foto. Jedziecie sobie 20 minut od centrum Phnom Penh. Inny świat. Robicie sobie foteczki, jakbyście byli w zupełnie innym kraju. Szybki, krótki spacer. Łuk triumfalny na koniec. Jakaś wyprzedaż bucików. I widzimy się w pizzerii u Krzycha. Ła, tego się nie spodziewałem. Nie tego. Patrzcie na to. Moi drodzy, opera Sydney. Nie do wiary. Patrzcie na to. Pamiętajcie, brak kasku, ale maseczka obowiązkowo. Patrzcie, kto przyjechał. Poliaki! <laughs> Na Borej! <laughs> Siemano. No i moi drodzy, jesteśmy u Krzycha. Jak tam zdrówko?
Zdrówko w porządku, pozdrawiam.
Jak samopoczucie bez prezesa?
Supero. No okej.
Dajecie radę?
Trochę nudno, ale...
A, no trochę smutno też, co?
No ale wróci, wróci. No.
Słuchajcie, Krzysiek właśnie będzie robił pizzę. Tak więc zobaczcie, ciasto jest naszykowane. Zaraz będą tutaj dwa placki, ponieważ przyjechali znajomi z Polski. Sos robiony. Piec już jest cieplutki, tak więc czekamy na efekt końcowy. Już chyba pizza jest, o, prawie przyszykowana, patrzcie. To chyba będzie dla mnie?
Nie, twoja już jest no tutaj, wiesz, na piecu czeka.
A, o, to dla nich jest?
To jest dla nich, tak.
O, zobaczcie. Pepperoni. Najwyższej jakości kiełbaska, moi drodzy.
Salami.
Boczuś.
Dobra, nie wcinam się tutaj szefowi na kuchnię, niech działa, a my czekamy.
Nie, tam sobie kręć co chcesz.
<laughs> Moi drodzy, tak wygląda pizza.
Tam.
Ła, zobaczcie.
Nie, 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 nie. Tak wygląda pizza.
Chyba
O.
tak też, koleżko, wygląda pizza.
A się
O, zepsuł bankomat. Powrót na dzielnię, moi drodzy. Bardzo fajna wizyta na Boreju. Dzięki serdecznie wszystkim dobrym mordkom. A ja udaję się do bankomatu i informacja dla Was. Dzięki za oglądanie dzisiejszego odcinka. Jest dość wczesna godzina, jeszcze mógłbym poświrować, ale wstaję o godzinie 4 z groszem, żeby jutro zacząć kolejny dzień, tak więc pozdrawiam Was serdecznie. Widzimy się, moi drodzy, w kolejnych odcineczkach. Do zobaczenia. Siemano.